Dziś omówimy, jak będzie wyglądać Warszawa Zachodnia część autobusowa po przebudowie. Jakie są plany? Zapraszam do oglądania. Wpierw zlikwidowano siedliska gołębi, zmiany w części usługowo-handlowej, wymiana nawierzchni parkingu plus dorobienie miejsc dla aut elektrycznych, całodobowe skrzynie bagażowe, wymiana siedzisk w poczekalni, usunięcie krat z okien, odświeżenie infrastruktury reklamowej, remont chodnika do hostelu i wejścia, przeniesienie recepcji na parter, wymiana wejść do pokoi i poprawa standardu pokoi właśnie. Ale to w zeszłym roku. A w tym, z poprawek planowane są nowe zadaszenia peronów i remont parkingu od wschodniej strony. Ale jak ma wyglądać docelowa modernizacja? Architekci proponują przeszkloną strefę wejściową z podcięciem, dookoła ma zostać zagospodarowana zieleń plus dorobione ławki jako taka poczekalnia plenerowa. Na poziomach od 0 do 1 ma dominować funkcja dworcowa, stanowiska autobusowe, poczekalnie, kasy plus gastronomia i lokale handlowo-usługowe. Na poziomie drugim znajdą się pomieszczenia konferencyjne, hol hotelowy z restauracją oraz pomieszczenia biurowo-administracyjne, a także wewnętrzny dziedziniec z ogrodem dostępnym dla gości hotelu, restauracji i centrum konferencyjnego. Wyżej zaplanowano pomieszczenia hotelowe i biurowe. Budynek będzie bezpośrednio połączony tunelem z peronami kolejowymi. Łącznik będzie obok zejścia do tramwaju. Powstanie także tunel do podziemnego przystanku tramwajowego powstającego obecnie w ramach budowy tramwaju do Dworca Zachodniego. Niestety na razie są tylko wstępne projekty. Na przetargi czekamy. To na tyle. Dzięki za uwagę.